Oj, mamo, tak niezgrabną tę świckę mota.
No jakoś tam się przymusi zaświeć.
Bo to już babcia długo żyje, to już taką ma króciutką.
O, udało się, mamo.
No i niech się tam pali.
Zobaczcie, udało się. Oj, wstawię sobie tę świckę tutaj. Ładnie się pali. Żeby nie zgasło, nie daj Boże.
Ale dziewuchy, pamiętaj ta, czyjo która świczka.
A czego to, mamo, trzeba pamiętać, co jak któro?
A bo wita, to tak starzy ludzie mówili i ja to powtarzam, że która pirso zgaśnie, to może z naszego grona odejść już ten ktoś w tym roku.
Oj, nie daj Boże. Nie daj Boże.
Oj, ja tam myślę, że to może moja pora.
Oj, oj, mamo, nieprawda, widzicie, co wy godocie, bo przez jakiegoś się złam z kościoła, to ja tę świeckę zmuchał.
Oj, mamo, co ty godosz?
I ja sobie od Antkowy pożyczyłam tego światła. I zapaliłam, no i przyniosłam dopiero do domu.
Oj, Mańka, to ty nie wiesz, ze światła się nie pożyco.
No a skąd ja wiedziałam, a co mam go dali, zawsze o tym nie go dali.
Po śmierci będziesz musiała dwakroć oddać.
No to kara od Pana Boga będzie tako doskwierne.
No widzisz, Mańka.
Myślę, że tak źle nie będzie, ale już teraz będę wiedziała.
Doj Boże.
A dzisiaj to przecież jest czterdzieści dni, to jest ofiarowanie pańskie, czterdzieści dni od narodzenia ofiarowania Pana Jezusa w świątyni jerozolimskiej. I to właśnie Maryja, wziąwszy na ręce ze świętym Józefem już dzieciątko, zaniesły do, do świątyni, a Mesjasz wziąwszy na, wziął na ręce, Mes, Symeon wziąwszy na ręce dziecię, przepowiedział proroctwo, że ty będziesz tym na oświecenie pogan i chwałę Izraela. I stąd ta światło, stąd ta Boża moc, stąd właśnie święcimy tę gromnicę.
A wita co, to światło to jest naprawdę potrzebne tej gromnicy. Ja tu parę lat temu szłam z kościoła i tu na Glinionkach pod górką dogoniłam Marysię Edziowo. A ona tak coś ścisko pod górką, tak ścisko. Mówię, Maryś, co ty tak ściskosz? A ona mówi, ja niesę światło gromnicy z kościoła, to święte, bo moja teściowo to dzisiaj chyba skończy życie, bo taka jest chora, a ja chcę, żeby na tamten świat przyszła z tym światłem, ulżyć jej.
A czego te gromnice są ustrojone takim lnem, a nie wstążkami ładnymi?
Dziuchy znowu nie wita, to to mi mama go dali, że to od tego właśnie, jak przyjeżdża ksiądz do chorego, to robi te święte takie gołecki i to tych świętych olejach się mocą i to się namaszcza tym chorego. Tak jak to kiedyś do Jędrzeja, ja to widziałam. Tak robili, jak do, jak do Jędrzeja wysłali księdza, to tak właśnie ksiądz namaszczał takimi gołeckami.
No i pomogło Andrzejowi jeszcze.
Pomogło. Jeszcze żyje, żyje do dzisiaj. Jeszcze chłopisko, o,
No właśnie.
A no to jak się tak ładnie te świece polu, to może się i pomodlimy do tej Matki Bożej Gromnicznej. Matko Bożo Gromnicno, Pani najdroższo, blask
Pani najdroższa, świętych świec, my Ciebie dzisiaj błagamy, byś zawsze strzegła tych naszych dróg i stała tuż za plecami. Od ognia, wilków, od gromów strzec, a konających w opiekę bierz.
a konających w opiekę bierz, cud miłosierdzia się spełnić ma, kiedy gromnica się pali tak.
Cud miłosierdzia się spełnić ma, kiedy gromnica się pali tak.
I to się ładnie tak palu te świece. A,
No niech się polu jak najdłużej.
a jeszcze kiedyś to moja mama to takie mówili zawsze ładne wierszy. To było tak, że dzisiaj idziemy tu w Twoje progi, by święto żywej nieść wiary. Ciebie, Maryjo, wielbić, o Pani, tą pieśnią składać Ci dary. Kto Ciebie kocha, Pani Gromnicno, niech święto Twoje przeżywa, a poświęcona w tym dniu gromnica ratunkiem dla duszy bywa. Zamieć szaleje, wilki są głodne, a my do Ciebie wołamy. Do Ciebie, Pani, Matko Gromnicno, my tylko jedno Cię mamy. Tak my się modlili, jak wilki podchodziły pod zabudowę.
To bardzo ładna modlitwa.
A, kie, a kiedyś y, to się gromnicę w okno stawiało, jak szła burza, jak pioruny biły.
Ja mamo robiłaś tak zawsze.
No,
A jeszcze tak zaśpiewać.
To trzy razy się śpiewało.
no.
Błyskawice
Lecą, to pioruny biją. Jezus woła do nas, kochajcie z Maryją. Błyskawice lecą, to pioruny biją. Jezus woła do nas, kochajcie z Maryją. Błyskawice lecą, to pioruny biją. Jezus woła do nas, kochajcie z Maryją.
Bo ta racja, że to święty ogień. Pamiętam, jak mi dziadek opowiadali o dziadu, który szedł przez las do drugiej wsi i nie chciał kupić smoloku. Idąc, nasły go wilk. Bidny nie wiedział, co mu zrobić, wdrapał się na drzewo. Wyciągnął kozik z kieszeni, naciął se palce, ta krew zaczęła kapać na te wilki. Te poczuły krew jeden na drugim, zaczęli się gryźć. Te pogryzione zaczęły uciekać, a te drugie ich gonić. I tak dziadek zrobił.
No to widzisz, Pietrek, ja ty słyszałam, jak zawsze się chłopy rozmawiały, jak jednej mroźnej nocy mały wilcek zakradł się do zagrody. Chłopy go zobaczyły i zaczęły go gonić. Wilcek się wystraszył i uciekł.
Zobaczyła to wszystko Maryja. Szkoda jej się zrobiło tego wilcka. Wzięła go i schowała go pod swoim płastem. Chłop pędzu, widząc Maryju, pytają się jej, czy nie widziała, gdzie wilka. Maryja mówi, anim go nie widziała, ani go nie widzą. Wy lepiej posukojta wilka we własnych sercach, bo tyle tam złości i nienawiści, niż w tym małym wilcku się skrywa. I od tamtej pory wilk stał się takim Maryi posługiwacem. Ślipiami w nocne wieczory, w mroźne wieczory oślipia drogę zbłąkanym, a Maryja chodzi po polach i pilnuje ozimin, co by nie wymarzły.
No to, to może jest prawda.
No.